Koniec roku, więc wiadomo, imprezy, fajerwerki, ale czy komukolwiek przyszło do głowy, skąd tak naprawdę wziął się Sylwester? Jego korzenie sięgają czasów, kiedy zamiast korków od szampana w powietrzu unosił się strach. Strach przed końcem świata. Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się w czasie. I to daleko, bo aż do roku dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Wyobraźmy sobie, cała Europa wstrzymuje oddech. Stary kalendarz lada moment się skończy, a wraz z nim, jak wielu wierzyło, miał nadejść sąd ostateczny. To historia o tym, jak gigantyczny, powszechny lęk zamienił się w największą imprezę w kalendarzu. No i właśnie tutaj zaczyna się nasza opowieść, a w jej centrum mamy papieża, mrożącą krew w żyłach przepowiednie i potwora prosto z morskich głębin. Spróbujmy poczuć ten klimat. Zbliża się mityczny rok tysięczny, a przez kontynent przetacza się legenda, którą ludzie powtarzają sobie szeptem od ucha do ucha. A jej głównym bohaterem jest nie kto inny, jak ówczesny papież Sylwester. Według tej opowieści wieki wcześniej papież Sylwester pierwszy miał uwięzić w lochach Watykanu potwornego Lewiatana. Proroctwo głosiło, że bestia wydostanie się na wolność dokładnie o północy na przełomie tysiąclecia, a wtedy spali niebo i pochłonie ziemię. Ludzie w przerażeniu czekali więc na zagładę. Ale zegar wybija północ, wstaje nowy dzień, nowy rok. I co? I nic. Cisza. Apokalipsa najwyraźniej została odwołana. I wtedy ten ogromny zbiorowy strach ustąpił miejsca niewyobrażalnej, euforycznej uldze. Tłumy wyległy na ulicę. Wybuchła totalna, spontaniczna radość. Hałas i ogień, które miały przecież towarzyszyć końcowi świata, stały się narzędziami do świętowania ocalenia. I legenda mówi, że właśnie tak, z popiołów niedoszłej apokalipsy narodziła się tradycja hucznego witania Nowego Roku. No dobrze, ale kim tak naprawdę był ten człowiek, który miał rzekomo poskromić Lewiatana? Okazuje się, że prawda historyczna jest jeszcze ciekawsza niż sama legenda. I tu dochodzimy do sedna, bo papieżem w roku tysięcznym faktycznie był Sylwester, ale drugi, a nie pierwszy, a jego prawdziwe imię to Gerbert z Aurillac. I był to gość, no cóż, absolutnie z innej bajki, człowiek, który swoim intelektem wyprzedzał epokę o całe stulecia. Spójrzmy tylko, to jest prawdziwa rewolucja umysłowa. Gerbert sprowadził do chrześcijańskiej Europy wiedzę arabską i grecką, o której dawno już zapomniano. Jego pasja do matematyki, astronomii i logiki budziła oczywiście podziw, ale w tamtych mrocznych wiekach budziła też po prostu paniczny lęk. No właśnie, i to nas prowadzi do fundamentalnego pytania. Skoro papież był naukowcem, a nie zaklinaczem smoków, to jak to było z tą całą paniką przed końcem świata? Czy ona w ogóle miała miejsce? Cóż, dzisiejsi historycy są tutaj raczej jednomyślni. Te wszystkie opowieści o masowej histerii, o ludziach sprzedających majątki i czekających na śmierć na wzgórzach, to w dużej mierze mit, bajka, którą dopisano znacznie, znacznie później. Jasne.
Ludzie w średniowieczu bali się sądu ostatecznego. To był stały element ich życia. Ale chodziło bardziej o osobiste grzechy i wieczne zbawienie, a nie o konkretną datę w kalendarzu. Nie było takiej globalnej paniki, jaką znamy dziś z katastroficznych filmów.
Okej, w takim razie, skoro panika to mit, a papież był geniuszem, to skąd w ogóle wzięły się te wszystkie mroczne, fantastyczne opowieści na jego temat?
Klucz jest w tym, że jego wiedza była dla zwykłych ludzi po prostu niepojęta. Jedyne logiczne dla nich wytłumaczenie? Magia, czary. Oskarżono go o paktowanie z diabłem, a jego instrumenty naukowe brano za narzędzia czarnoksiężnika. A gdy taka tajemnicza postać zasiadła na tronie papieskim w tak symbolicznym roku tysięcznym, stał się idealnym kandydatem na bohatera legendy o końcu świata.
Mimo że cała ta historia z papieżem i smokiem to legenda, to jednak dotyka ona czegoś, co jest w nas wszystkich. Tej odwiecznej ludzkiej potrzeby, żeby jakoś oswoić mrok, pożegnać to, co stare i z nadzieją spojrzeć w przyszłość.
Wystarczy rozejrzeć się po świecie. Szybko okaże się, że ten schemat, rytualne przepędzanie zła i witanie dobra, jest właściwie wszędzie. I to jest świetny przykład. Nieważne, w jakim zakątku świata jesteśmy, koniec roku to zawsze symboliczny czas, żeby pozbyć się starych problemów i przyciągnąć do siebie trochę szczęścia. Każda kultura robi to na swój, często bardzo barwny sposób. I wiecie co? Ten impuls jest znacznie starszy niż cała nasza legenda o Sylwestrze. Właściwie od zawsze, gdy kończył się jakiś naturalny cykl, czy to rok w polu, czy rok na niebie, ludzie czuli potrzebę, żeby nadać temu przejściu jakieś głębsze, rytualne znaczenie. Więc w gruncie rzeczy Sylwester to coś znacznie więcej niż tylko impreza. To takie echo dawnych lęków przed tym, co nieznane, ale jednocześnie to niesamowity dowód na siłę ludzkiej nadziei. To przekonanie, że nawet jeśli wydaje się, że świat zaraz się skończy, to zawsze jest szansa na nowy, lepszy początek.